Witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. Właśnie czekam na Jarka i Roberta. Dzisiaj do mnie wpadają i lecimy do lasu na kopanko. Miejmy nadzieję, że nie przyjadą na darmo, że coś pokopiemy i, i zobaczycie coś na filmie. Pozdrawiam, czarne kciuki. No i co? I idziemy. Idziemy w las.
Idziemy w las.
Pany. <laughs> No i co? Pierwszy dołek i breneka, tak? I tyle. Chłopaki gdzieś tam ryją. I tak to wychodzi. No i co? Zaczyna się. Znowu kuleczki. <laughs> Oj Boziu. Ale nic. Tuptamy sobie i... A przy okazji jak coś wpadnie, to jest super. No i następna. I następna. Chłopaki już tam wypruli daleko. Znowu piękna pogoda nam się trafiła. Ptaszki ćwierkają. Kuleczek jest trochę. <laughs> No. I proszę ja was, pierwszy fancik. Nie wiem, co to jest. Tu ma takie dwa mocowania z dziurkami. Nie wiem, czy to jakaś ozdoba. Nie mam pojęcia. Tak to wygląda. Trochę pod słońce kiepsko widać. O, coś takiego. Bije coś jak dzwon.
No ładnie bije.
Takie okoliczności. Jest przyjemnie.
Rozczarowanie pewnie będzie, podejrzewam. Góra, dół i ten grind bar.
Nie możemy dostroić Ad Pro jakoś. Dziwnie. Zobaczcie, jaki fancior. Jaki fancior. Złota obrączka. Ładna, co? A tak naprawdę to wiecie, co to jest? O. Idziemy, zmieniamy miejscówkę. I tyle. Nakręcimy Roberta na żywo.
Już wiem.
To chyba złoty...
Zdecydowanie. Kawałek zera. Szkoda, że nie złotej.
A, no tak.
<laughs>
Będę się powtarzał, ale te pierścienie wiodące to tak biją pięknie, jak normalnie,
Kulka szrapnelowa.
jak normalnie złoto. Co masz, Robercik?
Kulkę szrapnelową.
No, szrapnelik. No.
Mnóstwo tego tu.
Zobaczycie na filmie. E, nie z tego wypadu, tylko z poprzedniego mojego, ile ja tego na, nakopałem tutaj. Także. No może nie tutaj. Trochę dalej.
No ale kopie.
Wczesny P R L. <laughs> Jaro kopnął teraz przed chwilą. O! No ale jest guziczek.
Ale chyba nie taki wcześniej, też go fanty.
Coś pięknego.
Ciężki, nie?
No ale nie ma łóżka.
Nie, nie blisko. No ale jest.
Taka to robota. A teraz wyszła siedem sześćdziesiąt pięć. Łuseczka pięknie mi biła. Robert, uśmiechnij się, uśmiechnij się. Dużo żeś fantów nakopał.
Chciałem się uśmiechnąć.
Denara złotego walnął. O, a Robercik, e, przepraszam, Jaro znalazł sygnowaną sprzączkę do paska Adolf Muller Sonnen dwa, czyli
Ale mi się wydaje, że to nie będzie niemiecka, wiesz? Niemiecki no.
a tu o, znowu zboczeńcy byli, którzy nie umieją po sobie zabrać. Zmiana miejscówki i czubeczek. Czubeczek od Mauzerka pewnie. Znowu wróciliśmy do tego lasu co wczoraj, co te konwalie. Milej się chodzi. Zobaczymy, jak będzie z fantami. No i co? Kuleczka muszkietowa. Kolejna. Oj, w ciągu dwóch dni nakopałem tych kulek. Nie wiem, czy ze trzydzieści, czterdzieści. Nie mam pojęcia, ale dużo, dużo. Wczoraj przestałem liczyć. No i petarda. Chodźcie, zobaczycie. Jest petarda. Z łóżkiem. <laughs> Jest dobrze.
Co Grzesiu wyszło? O, ale piękny. To jest pierwszowojenny?
Chyba tak.
Ty, ale dziabnął guziola. Fajny orzeł w koronie.
Takiego wiesz, gdzie na tych polach, co ty mówiłeś, też ostatnio dziabnąłem.
Piękny. Chodź zobacz. No.
Zresztą ile? Trzy dni temu też takiego.
Fajny.
No to jest ten siedemnaście dziewiętnaście wzór, czyli wojenny.
On jest sygnowany z tyłu?
E, chyba nie, nie wiem, wiesz co. No ale ładny.
Piękny.
To jest ten wzór chyba siedemnaście dziewiętnaście.
To jest pierwsza wojna?
Nie, nie, to powojenny.
Tak?
Pierwsza się skończyła dziesiąta, a to jest tak.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No i jakby miało być inaczej. Po fancie, po guziczku, szrapnel, kulka szrapnelowa. <laughs> I tyle, no, kurczę. No ale i tak jest już, już jest przyjemnie, bo coś znalazłem fajnego, także lecimy dalej. Lecimy, lecimy, nie śpimy. I mamy polmosik, ale w jakim niespotykanym kolorze. Ojej, panie. Perłowa pistacja. <laughs> O kurczę. A jednak Armia Czerwona jest, cały czas tu jest. Wiecznie żywa. Szkoda, że tylko w takiej postaci. <laughs> No nic, chyba trzeba zrobić stację numer dwa albo trzy.